Żyć w bezpiecznych granicach, posiadającego silną pozycję międzynarodową oraz będącego członkiem NATO. Współczesna armia stoi na straży bezpieczeństwa odrodzonego po 1989 roku niepodległego i demokratycznego państwa. Zawsze podkreślała swój historyczny rodowód i tradycję. Dziękujemy żołnierzom za odwagę, ochronę narodowej tożsamości i codzienną ofiarną służbę. 15 sierpnia to także kościelne święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Poświęcone kwiaty i zioła, podziękowanie za dary ziemi połączone z mszą świętą w intencji Wojska Polskiego, w intencji naszej Ojczyzny, mieszkańców naszego miasta, nadało uroczystościom wyjątkowo podniosły charakter, za co serdecznie dziękuję czcigodnym księżom celebransom. Dziękuję księdzu dziekanowi Markowi Osmulskiemu za przewodniczenie w ofierze mszy świętej. Dziękuję księdzu proboszczowi Mirosławowi Makowskiemu za wygłoszoną homilię. Dziękuję księdzu dyrektorowi Caritas z Legnicy, księdzu Robertowi Serafinowi za swoją obecność, za to, że zaszczycił nas swoją obecnością. Szanowni Państwo, jesteśmy wolnym narodem. Świętujemy i cieszymy się niepodległością. Dziękując za Państwa obecność, tak liczną obecność, serdecznie zapraszam na godzinę 15 do rynku na trzecią edycję imieninowego spotkania Marii, Maryś i Marysienek.